W kolejnej ofercie Kuszka. Zobaczmy, co dzisiaj mamy na jezdni. Wata cukrowa, no po prostu zwykła wata. 2,2 zł. Masło czekoladowe. Wiem, że pomieszane, ale wiecie, wszystko smakuje lepiej, gdy jest masło orzechowe. 339 zł zamiast 400 zł. Najlepsza lodówka. Odpali GTA 5, GTA 6 i Minecraft 2. Właściwie wszystko odpali. Jakby było brak prądu, to po prostu możecie iść ładować jak zwykły telefon. Wystarczy podłączyć zwykły kabel. 1 zł zamiast 300 milionów złotych. Kuszka. Będziemy teraz w ogóle się robić kolejne wydanie 34.